Siema babcia, to jest szósty tydzień drugiego cyklu. Będziemy zaczynać rozgrzewkę. Pierwsze co robimy w rozgrzewce, będziemy kręcić nadgarstkami nad głową, możesz wysoko, możesz nisko, po pięć razy w każdą stronę. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od razu z nadgarstków będziemy się pochylać na, do podłogi. Ręce nad siebie albo przed siebie i jak najniżej dotknąć podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, bierzemy ramiona na bok. Będziemy obracać tułów na obie strony po dziesięć razy. Łokcie szeroko i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Możesz się złapać krzesła albo możesz spróbować bez. Będziemy podnosić nogę do góry, kolano do góry i na bok, po pięć razy na stronę. Zaczynamy od prawej. Góra, na bok, z powrotem. Raz, do góry, na bok, z powrotem. Dwa, do góry, na bok, z powrotem. Trzy, do góry, na bok, z powrotem. Cztery, do góry, na bok, z powrotem. Pięć. Druga noga. Do góry, na bok, z powrotem. Raz. Do góry, na bok, z powrotem. Dwa. Do góry, na bok, z powrotem. Trzy. Do góry, na bok, z powrotem. Cztery. I ostatni. Do góry, na bok, z powrotem. Pięć. Eee, zrobimy pięć przysiadów. Ręce przed siebie, jak najgłębiej. I pomału. Raz, do góry. Dwa na dół, do góry. Trzy na dół, do góry. Cztery na dół, do góry. I pięć na dół, do góry. Stań sobie szeroko, ręce na biodra. Będziemy kręcić biodrami po dziesięć razy w obie strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Weź sobie tasiemkę, będziemy przesiągać ją nad głową. Złap szeroko z przodu. I pięć razy zaczynamy. Raz, do tyłu, do pupy i z powrotem. Do przodu. Do góry, za siebie, jak najgłębiej i do przodu. Dwa. Do góry, powolutku. Dotykamy i z powrotem. Trzy. Do góry, jak najwolniej, dotykamy, z powrotem. Cztery. Do góry, dotykamy z tyłu, z powrotem powoli. Pięć. Tasiemka już niepotrzebna, odkładamy. I e, ostatnie, będziemy kręcić ramionami w obie strony, ramiona szeroko. Zaczniemy kręcić do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to jest koniec rozgrzewki. W tym tygodniu robimy dwa razy sześć przysiadów z hantlami farmerskie i potem dwa razy superset dziewięć przysiadów i cztery razy wiosłowanie. Bierz hantelki. Przygotuj się do pierwszego setu przysiadów farmerskich. Hantle luźno na boku. I zaczynamy. Na dół. Do góry. Raz. Na dół. Do góry. Dwa. Na dół. Do góry. Trzy. Na dół. Do góry. Cztery. Na dół. Do góry. Pięć. Na dół. Do góry. Sześć. Odkładamy hantelki. Chwila przerwy. W międzyczasie kręć nadgarstkami. Kręć sobie kostkami, stopą. Porozciągać, porozluźniać.
Dobra, przygotowujemy się, podnosimy hantle i zaraz będziemy robić drugi set. Znowu sześć przysiadów, tak? Stanę tak. Jak najgłębiej. Zaczynamy. Raz, do góry. Na dół. Dwa, do góry. Na dół. Trzy, do góry. Na dół. Cztery, do góry. Na dół. Pięć, do góry. Na dół. Sześć, do góry. Odkładamy hantle. Chwila przerwy. I następny będziemy robić superset dziewięć przysiadów goblet i wiosłowanie cztery razy. Ruszaj nadgarstkami, kostkami. Przygotowujemy się do pierwszego supersetu. Podnoś hantelka. Łap przed sobą, blisko klatki. I zaczynamy robić. Będzie dziewięć przysiadów. Wdech i na dół, do góry, wydech, wdech, na dół, do góry, dwa, na dół, do góry, trzy, na dół, do góry, cztery, na dół, do góry, pięć, na dół, do góry, sześć, na dół, do góry, siedem, na dół, do góry, osiem, na dół, do góry, dziewięć. Od razu przygotowujemy się do wiosłowania. Lewa noga do przodu, hantel w prawej ręce, prawa noga do tyłu, jak najgłębiej i ciągniemy łokieć do góry jak najbliżej ciała. Raz, na dół, dwa, na dół, trzy, na dół, cztery, na dół. Zmiana ręki, przestawiamy się. Prawa noga do przodu, lewa noga do tyłu. Jak najgłębiej się pochylamy i też ciągniemy łokieć blisko ciała. Raz, na dół. Dwa, na dół. Trzy, na dół. Cztery, na dół. Odkładamy hantla, chwila odpoczynku.
Przygotowujemy się do ostatniego setu przysiadów. Podnosimy sobie hantla. Łapiemy i będziemy zaczynać. Wdech. Na dół, do góry, wydech. Raz. Na dół, do góry, dwa. Na dół, do góry, trzy. Na dół, do góry, cztery. Na dół, do góry, pięć. Na dół, do góry, sześć. Na dół, do góry, siedem. Na dół, do góry, osiem. Na dół, do góry, dziewięć. I od razu będziemy wiosłować. Lewa noga do przodu, prawa do tyłu. Ciągniemy łokciem przy tułowiu. Raz, na dół. Dwa, na dół. Trzy, na dół. Cztery, na dół. Zmiana ręki. Przestawiamy nogi, prawa do przodu, lewa do tyłu. I ciągniemy. Raz, na dół. Dwa, na dół. Trzy, na dół. Cztery, na dół. Kładziemy hantle na podłogę, tak żeby się między nimi wygodnie położyć. Będziemy się przygotowywać do ćwiczeń na leżąco.
Przygotowujemy się do pierwszego supersetu. Zginamy nogi w kolanach, układamy się, ramiona wzdłuż ciała i zaczynamy od podnoszenia bioder. Do góry, raz, na dół, do góry, dwa, na dół, do góry, trzy, na dół, do góry, cztery, na dół, do góry, pięć, na dół, do góry, sześć, na dół. Łapiemy hantle, obracamy i będziemy podnosić. Łokcie na bok na wysokości piersi i zaczynamy wyciskać. Do góry. Raz, na dół. Do góry. Dwa, na dół. Do góry. Trzy, na dół. Do góry. Cztery, na dół. Do góry. Pięć, na dół. Do góry. Sześć, na dół. Łokcie z powrotem, odkładamy hantle i przygotowujemy się do martwego robaka. Ramiona nad głowę i zaczynamy. Prawa ręka, prawa ręka, lewa noga. Do góry, na dół, na przemian, do góry, na dół. Raz. Prawa ręka, lewa noga do góry, na dół, na przemian, do góry, na dół. Dwa. Na przemian. Do góry, na dół, na przemian, do góry, na dół. Trzy. Na przemian, do góry, na dół i na przemian, do góry, na dół. Cztery. Chwila odpoczynku i zrobimy jeszcze dwa takie supersety. W międzyczasie możesz sobie poruszać stopami, pokręcić nadgarstkami, żeby jak najbardziej rozruszać. Przygotowujemy się do drugiego setu. Zginamy kolana, ramiona wzdłuż i zaczynamy. Biodra do góry, Raz, na dół, biodra do góry. Dwa, na dół, biodra do góry. Trzy, na dół, biodra do góry. Cztery, na dół, biodra do góry. Pięć, na dół, biodra do góry. Sześć, na dół. Przygotowujemy się do łapiemy hantle. Obracamy, podnosimy, łokcie na bok i będziemy wyciskać. Raz, na dół, do góry. Dwa, na dół, do góry. Trzy, na dół, do góry. Cztery, na dół, do góry. Pięć, na dół, do góry. Sześć, na dół. Łokcie z powrotem, odkładamy hantle. Ramiona nad głowę. I zaczynamy martwego robaka. Prawa ręka, lewa noga do góry. Na dół, na przemian, na dół. Raz. Na przemian. Na dół, na przemian, na dół. Dwa. Na przemian. Na dół, na przemian, na dół. Trzy. Na przemian. Na dół, na przemian, na dół. Cztery. Chwila odpoczynku. Ruszaj nadgarstkami, kostkami. Przygotowujemy się do podnoszenia bioder. Zgięte kolana. Ramiona wzdłuż i zaczynamy. Biodra do góry. Raz, na dół. Do góry. Dwa, na dół. Do góry. Trzy, na dół. Do góry. Cztery, na dół. Do góry. Pięć, na dół. Do góry. Sześć, na dół. Przygotowujemy hantle. Obracamy, podnosimy, łokcie szeroko i zaczynamy wyciskać do góry. Raz, na dół, do góry. Dwa, na dół, Do góry. Trzy. Na dół. Do góry. Cztery. Na dół. Do góry. Pięć. Na dół. Do góry. Sześć. Na dół. Łokcie z powrotem, opuszczamy, odkładamy hantle. Ramiona nad głowę i zaczynamy martwego robaka. Prawa ręka, lewa noga do góry, na dół, na przemian, na dół, na przemian, na dół, na przemian, na dół, dwa, na przemian, na dół, na przemian, na dół, trzy, na przemian, na dół, na przemian, na dół, cztery. Koniec supersetu na leżąco. Przygotowujemy się, żeby obrócić się na czworaka. Możemy odłożyć hantle, już niepotrzebne. I chwilę odpoczniemy, żeby się przygotować. Będziemy robić e, łącznie trzy supersety. Najpierw dwa supersety, cztery razy noga do hydrantu, jedna pompka i potem dwa supersety, trzy razy noga do hydrantu i dwie pompki. Dobra, przygotowujemy się do pierwszego. Wychodzimy na czworaka, ustawiamy się i będziemy robić cztery razy nogę do hydrantu. Zaczynamy od prawej strony. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Raz. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Dwa. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Trzy. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Cztery. Od razu będziemy wychodzić do pompki. Idziemy trochę do przodu. I jedna pompka w dół, do góry i wracamy. I odpoczywamy. Zrobimy chwilę przerwy i zaraz zrobimy taki sam superset. Poruszaj nadgarstkami. Siedź sobie na stopach, tak żeby się rozciągały też e, tutaj kostki.
Dobra, i wychodzimy. Ustawiamy się na czworaka. Prawa noga do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Raz. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Dwa. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół. Wychodzimy do pompki, przygotowujemy się i raz w dół, na dół, do góry. Siadamy, odpoczywamy chwilę. Teraz następne dwa supersety będzie trzy razy noga do hydrantu i dwie pompki na koniec. Dobra, wychodzimy na czworaka. Przygotowujemy się. W tym secie będzie trzy razy noga do hydrantu i dwie pompki. Zaczynamy od prawej nogi. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół, raz. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół, dwa. Prawa do góry, na dół, lewa do góry, na dół, trzy. Wychodzimy do przodu i zrobimy dwie pompki pod rząd. Raz, do góry, dwa, do góry. I wracamy. Chwila odpoczynku i został nam jeszcze ostatni set. <clears throat> Zaczniemy się powoli przygotowywać. Ustawiamy się na czworaka. I za chwilę podnosimy. To będzie ostatni set. Trzy razy noga do hydrantu i dwie pompki. Zaczynamy. Od prawej do góry, na dół, lewa, na dół, prawa, na dół, lewa, na dół, prawa, na dół, lewa, na dół. Trzy. Wychodzimy do pompki i będziemy robić dwie. Zaczynamy w dół. Raz, do góry, dwa, do góry. Wracamy i skończyliśmy. Tak jak wszystkie inne, trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek. Miłego treningu. Pa!
Podupię, podupię się w nosie. Czy sobie poleżę, to zaraz zasnę. Do góry, na dół. Siedem. Za dużo. Za dużo. Wróć. Poleżymy, nagramy jeszcze raz. Ten film będzie pocięty jak film akcji z Liamem Neesonem. sto cięć w ciągu pięciu sekund. Widać, jaki jestem redneck.